DJ Prezenter. Wieloletnie doświadczenie w prowadzeniu wesel, poprawin i innych imprez okolicznościowych. Telefon 504 580 380.
Znakomitą passę zwycięstw podtrzymali piłkarze Polonii Kępno. W meczu szóstej kolejki kaliskiej okręgówki biało-niebiescy pokonali LKS Czarny Las 3-2. Po pierwszej połowie nic nie wskazywało na to, aby lider rozgrywek mógł mieć jakiekolwiek problemy z pokonaniem Beniaminka. Gospodarze prowadzili bowiem po pierwszych 45 minutach 3-0. W dziewiątej minucie znakomite dośrodkowanie Witolda Komosia wykończył Łukasz Walczak. To dodało wielkiego animuszu miejscowym, którzy momentami stłamsili swoich rywali, stwarzając sobie kilka kolejnych okazji do strzelenia gola. Bramka padła jednak po błędzie defensywy. W 25 minucie, asekurując Łukasza Walczaka, obrońca przyjezdnych niefortunnie zderzył się z bramkarzem, a piłkę do bramki skierował Piotr Cierlak. W 40 minucie Marcin Gruszka podwyższył po podaniu Cierlaka na 3-0. Po zmianie stron grali w zasadzie już tylko goście. W 61 minucie sygnał do odrabiania strat dał Szymon Kaczmarek, a w 81 kontaktowego gola zdobył Arkadiusz Trzepacz. Na wyrównanie zabrakło być może czasu, szczęścia, ale też w nieprawdopodobny sposób w doliczonym czasie gry swój zespół uratował bramkarz Polonii Bartosz Skupień.
Zespół zagrał za bardzo bojaźliwie, troszeczkę przestraszeni. Dopiero jak wynik się praktycznie nie było to do stracenia, zagraliśmy odważnie i to nam się opłaciło. Strzeliliśmy dwie bramki, mogliśmy przynajmniej jeszcze dwa razy bramkarz wybronił w bardzo ładny sposób, także no szkoda, no niestety, ale ten mecz trwa 90 minut i to musimy na przyszłość sobie zdawać sobie sprawę.
Ta druga połowa to zamiast my strzelić bramkę i uspokoić grę, to powiem inaczej, to była najsłabsza połowa w tej rundzie na tą chwilę. Nic ująć, nic dodać. Ci chłopcy, co weszli, nie pokazali nic, wręcz przeciwnie, co niektórzy nawet osłabili ten zespół. Wiem, że to są może takie słowa, których nie powinienem powiedzieć, ale no trzeba, naprawdę trzeba czasami sobie powiedzieć coś mocno, żeby po prostu to, co do niektórych doszło, bo niektórzy nie potrafią wejść na boisko i zrobić to, co do nich należy. Próbują indywidualnych akcji i to później się kończy, jak się kończy. No ale trudno, no cieszę się z 3 punktów. Widać ten Czarny Las naprawdę bardzo dobry przeciwnik. Myślę, że gdybyśmy zagrali swoje, nie byłoby tej dramaturgii w drugiej połowie. A tak przeciwnik strzelił nam jedną bramkę, drugą bramkę. No i do końca, nawet do tych doliczonych czasów 4 minut gry naprawdę było bardzo, bardzo do końca nerwowo.
Polonia pozostaje liderem rozgrywek. W najbliższej kolejce Kępnianie zagrają w Pleszewie ze Stalą.